Będę nagrywać otwieranie prezentów na MovieStarPlanet i na początku otworzę skrzyn- y, świnkę. Opróżnię ją. O, są dwa diamenty, więc fajnie. Dobra. No więc teraz czas za otwieranie prezentów. O, jeszcze dwie tak. Więc go odbiorę. No to teraz czas otwierać prezenty. E, tutaj mamy nowe prezenty moje wszystkie, które no przesłali mi ludzie. Otworzymy prezent od H H H dwa jeden trzy dwa. Ok. I uwaga, co jest w tym prezencie. W tym prezencie mamy taką spódniczkę. No fajna. Kolejny prezent jest od Leand dwa jeden trzy. Przynajmniej tyle mi pokazuje. O tak. No i taka bluzka, też fajna. Kolejny prezent jest od Kibel jeden pięć cztery trzy dwa. Dosyć śmieszna nazwa. No i to jest taka opeczka. Z tego, co patrzałam, dostałam naprawdę dużo prezentu od tego konta właśnie Kibel jeden pięć cztery trzy dwa. Więc no, nawet trochę fajnie. Mm, dziwnie trochę wygląda. Takie różowe włosy. Następny prezent jest od X Bober X i, koń, i cała nazwa brzmi X Bober X. Okej. Animacja, fajnie. Taka animka z psem. Kolejny prezent jest właśnie od Kibel jeden pięć cztery trzy dwa. Też y, animacja, o, super. Lubię animacje. Ok, kolejny prezent to buty. Przydadzą się. Mam dosyć mało butów na MovieStarPlanet. Kolejny prezent. Też animacja, bardzo ładna. Mm, kolejne. Również z tego konta. Bardzo dużo jest prezentów z tego konta. Dziwne. Ale wiecie, może chcą, wy- może, że osoba, który, no osoba, do której należy to konto, chce wygrać dripa. No po prostu y, będę nagrywać jeszcze więcej odcinków z otwierania prezentów i jeśli chcecie wygrać dripa, no to wysyłajcie prezenty i ja będę później losować. Okej, takie ogrodniczki się trafiły, bardzo ładne. Kolejny prezent, spódniczka, też fajna.
Mm. Następny prezent, o, animacja. Fajna, z koniem. Kolejny prezent. Taka bluzka. Też fajna. Mm. Takie jakby ogrodniczki, też bardzo ładne. Okej, już się powoli kończą prezenty. Taka bluzka. Okej. Taki, taka też bluzka. Kolejna, też bardzo fajna. Okej, zostały cztery prezenty. Tutaj ogrodniczki, yy, spodenki, przepraszam. Okej. Włosy. Kolejny prezent, już dwa zostały, jeden w sumie. Taka bluzeczka. No i ostatni prezent od Ogienna Węcia. To jest moja koleżanka. No i taka deskorolka, lampka do pokoju. Okej, więc teraz zalosuję. W sensie, no, muszę zalosować, komu wypadnie drip, komu dam tego dripa. Tyle, że no nie będę losować w ten sposób, że tak przelecę. Dlatego, że część tych osób to jest, że połowa tych prezentów jest od użytkowniczki Kibel jeden pięć cztery trzy dwa. Więc ja właśnie yy, teraz